Ja?
Jesteśmy we trójkę, muszę teraz gdzieś daleko to odstawić, bo inaczej będziecie mieli mój face bardzo mocno przybliżony.
Nie, no tak, tak to, tak to robi, nie? Tak to robi właśnie. No, ekran się dzieli, no i niestety wtedy kora wyglądamy jak dyniogłowi tacy duzi, no.
No. Ojejku. Czat na żywo ja mam tu zaznaczyć, tak?
Tak, czat na żywo,
Wszystkie wiadomości są widoczne, no.
czat na żywo i te
Spidermana wchował.
I chyba wszystko.
subskrybenci. Siema Garcia.
Teraz Jarek nas widać?
Słucham?
Czy teraz widać nas, się pytam.
A czy teraz my widzimy wszystkie komentarze? Siema Maliniak. Wszystkie komentarze wspólnie widzimy, tak?
No wydaje mi się, że tak. Cześć Erwin, ponownie witamy.
No to okej.
No czat na żywo tu zaznaczyłam, więc wszystko powinno być widoczne.
No i dobrze. No i petarda. Dzień dobry Mareczku, siemanko.
No i dobrze. Boże, teraz to ja muszę okulary założyć. Bo żebym ja widziała komentarze.
Czemu?
Bo ja nie będę widziała komentarzy.
Ja?
Chcesz Oliwiera?
Nie, nie, Oliwiera nie chce okularków.
Adi, jaki fresh. <laughs> Justyna mnie tak zrobiła i nie kazała mi do jutra głowy myć. Kora mnie tak nalakierowała. <laughs>
A, to się u fryzjera, no racja.
Ja też.
A nic nie mówisz o moich brewkach.
Jo, ale ja chyba też muszę iść po te okulary, bo mi się teraz to takie małe zrobiło wszystko.
No, no jest małe. Ja nie wiem, dlaczego ja muszę mieć telefon poziomo.
No. Czemu poziomo? Normalnie, ja mam pionowo telefon.
No, a ja mam poziomo telefon.
No to ty tak źle zaczęłaś transmisję. Zaczęłaś od poziomego?
Tak zaczęłaś, tak kończę.
Wiesz co, musiałam, bo ja nie mogłam wcisnąć dalej.
A ty zaczęłaś poziomo transmisję?
Musiałam tak zrobić, bo ja nie, bo ja mam na, w telefonie na dole taki pasek, zwróć i tak dalej, i nie mogłam wcisnąć dalej, żeby uruchomić transmisję. O, cześć Artur, siemanko. No witamy wszystkich ponownie.
Siema Arturo.
Wszystko małe.
O.
Ale to normalnie tak wygląda, bo u Michała włączyłam, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ale to my, my siebie tylko tak widzimy, Adi.
No dobrze, może tak jest. Ja nie pamiętam, ja tam kiedyś robiłem tą transmisję dzieloną.
No, no nie. Oni nas widzą normalnie, nie wyglądamy jak takie dynie.
Nie? No i okej.
Nie.
Luks jest? No to super. No napiszcie, napiszcie, czy wszystko jest okej, jak to widać, czy, czy, czy normalny macie obraz.
Możesz, możesz się przybliżyć.
Jest dobrze. No.
No to dobrze, no, no to właśnie chodziło, żeby było dobrze. No i ja miałam dmuchać balony, a wymyśliliśmy y, wspólnego live'a i Michał dmucha. Ale zobacz, to jest, zobaczcie, to jest każda część osobno.
Pokaż tego balona.
O.
Aha, kurde, jakie fajne.
Głowa. Tu są nogi.
To jest, to jest yy, balon
O.
Balon z Ikei.
do składania. Kurwa, cześć tak.
Ale wiesz, co jest na opakowaniach z Ikei napisane?
Co?
A weź Majka, a weź teraz ten mikrofon.
Jeden kieliszek plus drugi kieliszek.
Majka, weź teraz ten mikrofon, masz je?
No. No mam.
Wyciągnij.
No wyciągam. No.
Teraz ten transmitter wkładasz od dołu do telefonu, do U S B,
No ja to tak robiłam. Ale mi nie działał Bluetooth tam.
a Bluetoothem włączałaś to?
Nie wyszukiwało się Bluetooth.
Ten przycisk włączałaś?
No, się zapaliło tu na niebiesko. O.
No i to ma być na niebiesko.
No.
I nawinaj.
No ale ja przez Bluetooth się mi nic nie połączyło, jak weszłam w telefonie przez Bluetooth.
A masz Bluetooth włączone?
No mam. Ale jakby nie wyszukiwało tego urządzenia.
Weź jeszcze raz naciśnij to wyszukiwanie, bo tam jest wyszukiwanie, nie? I weź na telefonie, zobacz, czy przez Bluetooth i połącz z mikrofonem.
Ona zaraz znowu coś zepsuje.
Mi się tutaj dwa takie kółeczka ze sobą połączone pokazały.
No, no.
I to tak ma być?
No, no to to ma... No, sparowanie, no.
I co, Bluetooth ja mam tu szukać? Ja zaraz coś rozłączę. Ty mi każesz takie dziwne rzeczy robić.
I w... Nie, nie rozłączysz.
No nie trudno.
No i już rozłączyłam.
Nie, no live jest, wszystko gra, tylko Bluetooth włącz. No to wejdzie znowu w live i ten, chyba lepiej nie kombinować, nie? A mój w ogóle dobrze słychać? Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Lepiej chyba dobrze, nie? No ja mówiłem, żeby weszła w Bluetooth i, i, i to będzie petarda, nie?
O.
O, no jesteś. Wejdź w Bluetootha tylko.
Ale teraz...
Nie ma głosu. No teraz głos ten, ten,
W telefonie w Bluetooth. O, no.
No mówię coś.
O, no. I teraz słychać, tak, teraz lepiej.
Teraz mnie słychać? No dobrze, a czemu ja cię teraz w telefonie słabo słyszę?
Czemu mnie w telefonie może masz cicho?
Nie, tak jakbym gadała z tobą nie na głośniku, tylko przez słuchawkę.
Nie, ja ciebie bardzo dobrze słyszę. A wy jak słyszycie?
No jak, jakieś, jakieś dziwne...
No, napiszcie wy jak słyszycie.
Nie, mogę, jak to się wyłącza? Weź mi to wyłącz.
No i co?
Nie, ja to wyłączam stąd.
No jak transmitter wyłączysz, to już nie będzie mikrofonów, no ale mi się wydaje, że teraz był twój głos lepiej słyszalny.
No dobrze, może i lepiej słyszalne, ale ja ciebie w ogóle...
To teraz ja ciebie w ogóle nie słyszę, bo jest włączone mikrofony.
No było słychać zajebiście, no.
No ale oni nas do mnie do.
A teraz ciebie w ogóle nie słychać.
A teraz?
Nie.
Dalej nie?
Słabiutko, bardzo słabiutko. Wyłącz Bluetooth wtedy, jak nie chcesz mikrofonu.
A teraz? No nie chcę. A teraz?
Raz, dwa, trzy, cztery, próba mikrofonu, raz, dwa, trzy, cztery. Jak mnie słychać, jak mnie słychać, jak słychać moją siostrę Majkę?
Mikrofonu, próba mikrofonu.
Ja grab, ja grab.
Majki nie słychać. Może ty wyłączyłaś mikrofon czy coś? No mówię, że ciebie w ogóle teraz nie słychać. No. Ja Wisła, ja Wisła, ja Grab, jak mnie słyszysz? Likore, ciemność widzę. Albercik. <laughs> Albercik, ciemność widzę. Garcia, ja pamiętam, że mówiłeś, ja pamiętam, ale weź, to musisz Majce powiedzieć. Hi sexy. Hi sexy ladies. Musisz Majce do Garcia powiedzieć o tej, o tej twojej tamtej.
Ja nie wiem, ja ciebie nie słyszę teraz już.
Ty mnie nie słyszysz?
Ledwo, ledwo, ja bym musiała przyłożyć telefon do ucha.
O kurde, no bo ja ciebie też w ogóle nie słychać, nie? Tak jakby cały czas przez te mik...
No to jest, ja nawet jak robię głośniej,
O, no.
tak jakbym gadała przez telefon z tobą. Bo mi kazałeś tutaj, widzisz, coś włączać.
A nie masz głosu włączyć, jak rozmawiasz przez telefon, bo
No a włóż z powrotem ten mikrofon.
To całe mam włożyć, tak?
No włóż to do telefonu i teraz mikrofon włączony. No i teraz będzie dobrze słychać.
Teraz mnie słychać?
No ciebie słychać petarda.
Teraz mnie słychać, tak?
No bardzo dobrze ciebie słychać.
No, a ja nie słyszę ciebie w ogóle, ja z ruchu warg czytam.
O, to czemu tak?
Znaczy coś tam słycha, słyszę ciebie, ale bardzo, bardzo słabo. Muszę, musi być kompletna cisza w domu, bo nie będę słyszała, co mówisz.
No to słabo, nie? A czemu tak?
Ja ci mówię, że tak jak ja zwiększam głośność, to żeby ciebie podgłosić, to to wygląda tak, jak ja bym miała, dzwoniła do ciebie. Przełącz w telefonie na głośnik. A jak ja mam to zrobić? Przełącz w telefonie na głośnik.
Ci mówię, przełącz na głośnik.
Bo masz na słuchawkę albo Bluetooth.
Rambo i ruchy warg.
Nie wiem, bo masz na słuchawkę albo Bluetooth.
<laughs> To ja nie wiem, no kurde, naprawdę głos fajnie słychać, teraz o wiele lepiej słychać ten głos, nie? Ja jeszcze mogę sobie zgłośnić, raz, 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 jeszcze bardziej mogę sobie dodać, to teraz będzie za głośno, nie? A muszę mieć takie wyciszone troszkę, tak na neutralnie bardziej, nie? Tylko dziwne, czemu wtedy głośnik odcięło, po podpięciu mikrofonów, czemu odcięło głośnik? Bo słychać twój głos rewelacyjnie, nie? O, teraz ona się zacięła w ogóle.
Wiesz, dlaczego ja nie słyszę ciebie?
No.
Bo on odbiera, jak ja bym gadała z tobą przez telefon, a nie, nie na głośniku. Ja nie jestem w ogóle podłączona przez Bluetooth z tym, z tym całym twoim urządzeniem. Z tym mikrofonem.
Może ja się podłączyłem.
No to wyłącz Bluetooth.
Człowiek się gubi.
Wyłączyłaś Bluetooth?
Wyłączyłaś Bluetooth?
O, teraz działa.
No bo tu jest.
Ja cię kręcę.
To.
To.
Zgadnij co.
No.
Michał był podłączony do, do wszystkiego swoim telefonem.
No.
Ale ja ciebie w ogóle nie słyszę.
Ale ja ciebie w ogóle nie słyszę.
Teraz te mikrofony nie słyszę, ja słyszę siebie w telefon, w tym ekranie.
Teraz te mikrofony nie...
To ja Bluetooth.
No to... Bo teraz ja ciebie słyszę.
No ale jak ja coś powiem, to ja sam siebie w głośniku słyszę.
No ale jak ja coś powiem, to ja sam siebie w głośniku słyszę.
No to, no to przez ten mikrofon, a mnie słychać?
Mm. Nie ma nic. Ten mikrofon w ogóle nie
Nie ma nic.
Musicie się podłączyć.
działa z tobą.
Ten mikrofon w ogóle nie działa z tobą.
Musicie się zesparować ze swoim telefonem. I to się zesparowało z moim telefonem.
Poczekaj, to teraz to zrobię.
Ja wyłączyłem Bluetooth teraz.
<laughs> No nic, musicie się uzbroić w cierpliwość. To jest pierwszy live Majki, no to trzeba kurę pokombinować. Może niepotrzebnie ja wchodziłem na tego live'a i, i tam, żeby robić tego łączonego live'a, ale yy, no kurę, co tam, nie? Póki jej nie ma, jak macie ochotę, ona ma jutro urodziny. Oliś miał trzeciego lutego, Majka ma jutro urodziny, kochani. Tam na dole macie takiego dolarka, chociaż dyszkę na taktyczną różyczkę. Zróbcie jej niespodziankę na pierwszym live'ie, zróbcie, kurde, taki hałas, żeby wiecie, żeby ona yy, no, zszokowała się trochę. Mówię, jakby każdy po taktycznej dyszce tam kliknął tą super naklejkę, to by taki trochę szok miała, nie? Miło by było, o.
Już się wściekam.
Nie słychać ciebie.
No ale to co się teraz stało, że mnie nie słychać, jak ja wszystko odłączyłam?
Ale słychać mikrofony szurające. Weź teraz mikrofon do ręki.
No ale one są wyłączone.
A po, weź jeden, drugi do, do ust i, i ten, i mów.
Halo, halo, halo.
To nie, no dobra. A drugi?
On z telewizora teraz.
A drugi?
Halo.
No to nie, a podłącz teraz... Y, ja wiem, Olka, widziałem, dziękuję ślicznie. A podłącz teraz to urządzenie do telefonu. Ten transmitter tylko podłącz do telefonu. To, tak, podłącz to w telefon. Bo to cały czas słychać, jak to by chodziło. I weź teraz mikrofon, który się tam połączył. No weź, rób próba mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Wyłączony, a drugi? Też wyłączony. To czemu to słychać? To włącz któryś z nich. No. Jo, Oli by to ogarnął. Raz, dwa. No i teraz weź.
Czy mnie słychać?
Tak, bardzo dobrze.
A czemu ja ciebie nie słyszę? Znaczy słyszę cię, ale tak jakbym gadała z tobą przez telefon.
To nie wiem, o co chodzi.
A jak ja tutaj przesunę ten suwaczek, to co się zadzieje?
To jest tylko redukcja szumów. No ale ciebie teraz bardzo dobrze słychać.
No to dobrze, że chociaż mnie słychać. Bo mi tu każesz, wymyślasz jakieś mikrofony i teraz nie będę ciebie słychać, muszę, nie wiem.
Nie możesz mieć mikrofonu. Majka, to są, to nie są takie mikrofony jak te D J I. Musisz mikrofon skierować w swoją stronę, bo, bo słabo słychać. No, właśnie w ten sposób musi być, żeby było dobrze ciebie słychać. Teraz powiedz.
No, mówię. Próba mikrofonu, raz, dwa, trzy.
O.
No. To teraz cisza absolutna, żebym ja ciebie słyszała, bo ja ciebie nie słyszę w ogóle.
Ja pitole i w ogóle mnie nie słychać, nic a nic.
No ja ledwo, ledwo, wszyscy na pewno ciebie dobrze słyszą, ale ja ci mówię, że ja jestem jakby podłączona z jakimś telefonem, ja nie wiem, o co chodzi.
No bo tak cały czas tak jakby zbierało, jakby było jakieś urządzenie połączone, nie wiem.
No,
Nawet jak ty miałaś to w pudełku, to jak tym szurałaś, to cały czas było tak jakby mikrofon zbierał coś, co, co, co łączy. No dziwne, że mnie nie słyszysz, nie?
no mega słabo ciebie słyszę, naprawdę.
No właśnie, o, Wiksa, siema.
No właśnie tak patrzę, czy zegarek to nie jest, no. Tylko ja nie umiem go wyłączyć, to jest najś- najśmieszniejsze.
No właśnie, może zegarek, nie? To robić.
O, wyłącz, wyłącz. No dobra, zobaczymy teraz.
No jak on się wyłączy, to zobaczysz wtedy, czy dobrze słychać, nie?
No, zegarek jest wyłączony, a ja cię dalej nie słyszę. I dalej mam tą słuchawkę, jak robię głośniej w telefonie. Wyłącz Bluetooth w telefonie. Wyłączyłam. Głośniej multimedia.
No.
Mam na maksa.
No i co teraz?
Bluetooth rozłączyłam, a dalej mam tak, jakbym była połączona z jakimś telefonem, z czymś.
No to kurde, nie wiem, o co chodzi. No to to jest dziwne, nie?
No nie, no Bluetooth wyłączyłam.
Ja tak,
No,
takiej sytuacji nigdy nie miałem.
poczekaj, jeszcze zobaczę, może jestem z czymś w ogóle. Multicontrol. Nie wiem, co to jest. Mój save. Nie wiem, a teraz? No nie, <laughs> nie, słuchawki po kablu też nie. Nie.
Dziwne, nie?
Nie wiem. Michał wyłączył już telefon swój całkowicie.
No ale to dziwne, że tego w ogóle nie, nie ten, nie, nie zbiera i nic nie, nie ten, nie słychać mojego głosu. A widzów głosy ty słyszysz?
Co? Powtórz?
Czy jak widzowie piszą, ty to słyszysz?
Nie.
No jak? Na przykład jak, jak Angela napisała, okej, tylko spokojnie, ty tego nie słyszałaś? A jak napisała Grażyna, czy jak Marek napisał, o teraz Marek napisał, MOMPrzyczepe, ty to słyszałaś?
Nie, nie słyszę żadnych dźwięków.
Jak on to pisze?
Nie.
A słyszysz, jak Wiktoria pisze na czacie?
Nie.
A jak ty, kurwa, możesz to słyszeć?
<laughs> Głupie.
A jest głupie.
<laughs> Spadaj, ty ze mnie sobie jaja robisz. No i tak to właśnie wygląda. Ja nie gadam, bana masz ode mnie. No a ty się śmiejesz, jakie... No masakra, nie?
Także nie piszcie nic na czacie, bo ona i tak was nie słyszy.
On sobie ze mnie jaja robi. No po prostu sobie bekę ze mnie robi.
Ja pierdolę. O kurde.
Tak, Wiktoria, twój śmiech słyszałam.
A słyszałaś, jak Wiktoria pisze? Nie. Kur...
<coughs>
Ja. O kurde, aż się popłakałem.
Masakra. Wiesz co, ja jeszcze telewizor wyłączę.
Ja już nie mogłem ze śmiechu, a ona to naprawdę na poważnie, a ja już myślałem, żeby nie wybuchnąć, nie?
Mi się aż ciepło zrobiło.
Ja pierdzielę, a się poryczałem normalnie, powiem wam szczerze, się popłakałem.
No, śmieszne, śmieszne. Cieszę się, że się świetnie bawisz.
<laughs>
Po prostu...
Ja się dobrze bawię. <laughs> Oj.
No i tak całe życie. O.
No.
Dobrze, że ja mam wytłumaczenie.
Blondi.
Mój kolor włosów wszystko tłumaczy. No.
Blondi, no typowa blondi, nie?
Typowa blondi.
<laughs>
No i poszło.
O, Jezu. Ja idę na rzut Eneska. Eee, ja wam mówiłem, Majka ma jutro urodziny, Oli ma trzeciego, miał urodziny.
To ja też.
Taktyczna dyszka od każdego. Ja wracam i chcę widzieć każdą taktyczną dyszkę od każdego. Nara.
A ja, słuchajcie, popatrzę. Jak ja mam to wyłączyć? Najgorsze jest to, że nawet jak ja się rozłączam ze wszystkim. Prawidłowe hasło. No. Dalej nie. O buziu. Ja wiem, że wy mnie słyszycie, ale niestety ja nie, nie słyszę Adriana, a może i lepiej. Może nie warto go słuchać, bo jak widać sobie tylko jaja ze mnie robią, robi. Ja idę ciasto tylko zalać galaretką. Ja już nic, Kuba, nie wyłączam. No faktycznie, bo jeszcze was nie będę słyszeć, no prawda. Yy, Adi ma ładne oczy, rozumiem, tak? <laughs> Mamy takie same, więc komplement dla nas obu. <laughs> Słuchajcie, ja muszę tylko ciasto galaretką zalać, bo mi zaraz galaretka stężnieje i ja już nic nie zrobię z tego ciasta. A że Adi lubi ciasto z galaretką, nie, on najbardziej lubi babkę. To będzie miał na jutro. O. Piękne ciasto mi wyszło. Mogę wam pokazać, aż, aż jestem z siebie dumna, bo ja do pieczenia ciast jestem ostatnia. Czy słychać moje ciasto? Wojciech Kosowski, no ślicznie. O, takie piękne mi wyszło.
Głośno i wyraźnie mnie słychać, to najważniejsze.
A mnie jak słychać ciebie bardzo dobrze.
Adi, masz tam działać, bo tam ktoś jakieś pierdoły wypisuje.
Jak chcesz. Co tam jest? Co tu jest?
Ktoś ci napisał, że masz piękne oczy.
Ja? Dziękuję ślicznie.
Nie wiem, może ja.
Zawsze miałem piękne.
No, że mamy takie same, więc właściwie co za różnica.
Ja mam niebieskie. <laughs>
A ja też powinnam teraz okulary założyć, żeby wyglądać mądrzej.
No, nie, ja sobie to tak, bo wtedy mi tak e, lepiej to widać, nie? Wojciech jakiś szaleje? Gdzie jest jakiś Wojciech? Wojciech Kocowski.
O, dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Wojciech Kosowski? Do widzenia. O, Łukasz, dziękuwa, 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 dziękuwa. Kochani, no nie ociągajcie się na urodzinki dla Majki. No kto tam, kurde, chętny dyszkę jakąś taktyczną na różyczkę? I już nie ma jakiegoś tam gościa.
Kurczę, normalnie Adi mnie to denerwuje, wiesz?
Poleciał. Co cię denerwuje, że ty mnie nie słyszysz? Kurde, to jest dziwne, nie?
Ja już nie wiem, z czym ja mogę być tu jeszcze w domu połączona.
Ale to naprawdę jest bardzo dziwne, że, że w ten sposób to działa, że, no, że ty mnie nie słyszysz.
Czekaj, czekaj, bo ja teraz odeszłam. Jeszcze soundbara wy wyłączyłam, może soundbar.
Naprawdę to już. Pozdrawiam Rysiu, pozdrowionka dla was. Wąski team, pozdrowionka. Ja muszę w ogóle do wąski team iść na siłownię, a ja nie mogę się wybrać. Siema Sławciu, pozdrawiamy Lubań. Dzień dobry, dzień dobry, witamy sekcję detektorystów Lubań, siemandero. Dziwne to jest, nie?
Nie wiem, no od kiedy włączyłam, włączyłam ten mikrofon, yy, to się coś tutaj... A ja muszę mieć włożone to do tego, do tego Bluetooth? Do, fu, do tego...
Tak, bo to, no bo to przez to działa mikrofon, to jest transmitter. Pozdrawiamy, pozdrawiamy Władysławowo. To jest transmitter, on przez to one się łączą. Ja mam też mojego D J I-a podpiętego tutaj do, do telefonu, nie?
Mhm.
Też, no one tak na takiej zasadzie działają, nie?
Mhm. Teraz to już nic nie działa mi.
Jest Ilonka. Pozdrowionka Marion. Ja wiem, możesz wyłączyć te mikrofony, wy, wyłącz w ogóle mikrofon i, i wyjmij je, wyłącz i, i zobacz, jak działa, ale przez to, jak ona wyłączy, to zobaczycie, że wtedy znowu mikrofon przestaje działać w telefonie.
No ja wyłączyłam.
O, i teraz w ogóle Majki nie słychać, nie?
No to ja nie wiem.
To jest właśnie ta lipa, że teraz w ogóle nie słychać. I tak jak ty dotykasz na dole telefonu, teraz ty mnie słyszysz, tak?
Tak, nie. Dalej tak samo.
No właśnie, no. To jest właśnie coś dziwnego, nie? Nie wiem, jak, jak jesteście yy, chętni na to, żeby Majka zrestartowała tego live'a i puściła jeszcze raz, no to jak, jak macie ochotę wbić, to wbijecie, no zobaczymy. No kurde, metodą prób i błędów trzeba to zrobić, nie? No bo to faktycznie, no jak nic nie słychać, to takie skurcze troszkę do bani, nie? Kliknij podgłaszanie, to nic nie, nie, ten, nie, no.
Nie, nie, ja robię, robię. A teraz mnie słychać?
O, teraz ciebie, teraz słychać ciebie.
No bo włączyłam znowu to, ale ja teraz czatów nie widzę. W ogóle nie widzę, co ktoś pisze, wiesz?
No i tak to właśnie działa ten YouTube, że, że czasami on tak robi, że to przerywa wszystko, nie?
No niestety.
Weź zrestartuj tego live'a, odpal go jeszcze raz. Zrób tak wszystko jak wtedy, tą łączoną transmisję, i, i, ale nie podłączaj wtedy tych, tych mikrofonów, tylko zostaw tak jak było.
No dobra, to robię tak. Dobra, dobra, to widzimy się zaraz.
No, dobra.